Dzisiaj dość gościmy w firmie Texet. Bardzo miło nas tu gościć i bardzo się cieszymy z tego, że zespół Warta jest również uczestniczy w naszym spotkaniu. Bardzo podoba nam się to, że są Państwo zieloni, ekologiczni. Jest to bardzo miło, to jakby zgodne z naszymi poglądami na życie.
My z Wartą już współpracujemy od dłuższego czasu. Może dlatego, że Warta właśnie jest taka zielona, a my mamy produkty ekologiczne i to razem bardzo dobrze nam wychodzi.
Bardzo cenimy sobie tego rodzaju spotkania biznesowe, które dają nam możliwości nawiązania nowych relacji oraz podtrzymanie tych, które już istnieją. Z uwagi na fakt naszej bliskiej współpracy z kołem polsko-niemieckim będziemy organizowali kolejne spotkanie już pod koniec kwietnia, na które serdecznie zapraszamy.